Wigilia Bożego Narodzenia, dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Mój Panie, ja jestem. Wesprzyj się na mnie, dziecko. Oczami duszy zobaczyłam najświętsze oblicze Jezusa. Podobny był do dziecka z wielkimi, niewinnymi oczami. Trzeba podejmować ogromne akty wynagradzające, aby zabliźnić rany tej ziemi, rany i skaleczenia, których przyczyna leży w niegodziwości i grzechu. Bądź radością dla oczu Twego Zbawiciela, zataczając coraz szersze kręgi. Niech się stanie, że moje orędzie tak się rozszerzy, tak się rozprzestrzeni, świadcząc samo o sobie, że niegodziwość, apatia, ateizm zostaną wstrząśnięte i nawrócą się. Dziecko, chwyć się rąbka moich szat i rozszerz je teraz jeszcze bardziej z jednego krańca ziemi na drugi. Wejdź do moich świątyń, jeśli cię w nich przyjmą. Jeśli ludzie zabronią ci, nie poddawaj się przez to przygnębieniu ani smutkowi, nie trać nadziei. Twoi prześladowcy zobaczą te sceny w dniu oczyszczenia i zapłaczą, przypominając sobie o tym odrzuceniu. Zdadzą sobie sprawę, jak bardzo odrzucali nasze boskie serca, a nie ciebie. Nasze dwa serca, które prorokowały. Córko, idź za moimi śladami nasyconymi krwią i głoś moje święte imię w każdym zgromadzeniu. Nadszedł czas, kiedy nie możesz się więcej wahać. Szczep winnice wszędzie, gdzie możesz. Z pustyń uczyń ogrody. Pobłogosławiłem moje orędzia, aby wydawały owoc i zakorzeniały się. Zatem odwagi, córko. Nagle odczułam przenikający mnie miecz ognisty i krzyknęłam: Panie, bardzo mi Ciebie brak. Brakuje Ci mnie, bo widziałaś moją chwałę. Pisz. Buntownik oblega twierdzę za twierdzą. Przychodzę dziś ofiarować mój pokój całej ludzkości, lecz niewielu słucha. Przybywam z warunkami pokoju i posłaniem miłości, lecz ziemia bluźni udzielanemu przeze mnie pokojowi. W czasie tej wigilii mojego narodzenia wyśmiewa się i kpi sobie z miłości, którą daję.
Ludzkość święci te dni bez mojego świętego imienia. Moje święte imię zostało odrzucone i uważa się dzień mojego narodzenia za wielkie wakacje pełne rozrywek. Adoruje się bożków. Szatan wszedł do serc moich dzieci, bo znalazł je osłabione i uśpione. Ostrzegłem świat. Posłanie z Fatimy mówi, iż w moim dniu każę zajść słońcu w południe i że zaciemnię ziemię w środku dnia. Pozwolę smokowi kąsać to grzeszne pokolenie i zsyłać nań ogień, którego świat nigdy wcześniej nie widział, ani nigdy więcej nie zobaczy, aby spalić jego niezliczone zbrodnie. Zapytacie, wszyscy mieszkańcy zginą, dobrzy oraz źli? Powiadam wam, ci, którzy przeżyją, będą zazdrościć umarłym. Z dwóch ludzi jeden zostanie wzięty. Niektórzy zapytają, gdzież jest Eliasz i Mojżesz, którzy mieli przyjść? Powiadam ci, złe pokolenie, w ciągu tych wszystkich lat my nie mówiliśmy w przypowieściach. Eliasz i Mojżesz już przyszli, ale ich nie rozpoznaliście i potraktowaliście ich według własnej woli. Pokolenie bezbożne, nie słuchaliście naszych dwóch serc, niepokalanego serca mojej matki i mojego najświętszego serca. Nasze dwa serca nie mówiły do was w przypowieściach ani w zagadkach. Wszystkie nasze słowa były światłem. Nasze serca jak dwie lampy świecą jedna obok drugiej światłem o takim blasku, że każdy może zobaczyć, ale wy nie zrozumieliście. Nasze serca jak dwie oliwki, jedna po prawej, a druga po lewej stronie, próbowały w ciągu tylu lat ożywić was, jak dwie gałązki oliwne rozlewające oliwę, aby uzdrowić wasze pokolenie, aby zabliźnić jego rany. Wasze pokolenie potraktowało jednak nasze dwa serca, jak mu się podobało. Serca są pomazańcami i żyją. One są jak ostry miecz o podwójnym ostrzu, prorokujący, lecz zbuntowane duchy tego pokolenia ponownie krzyżują moje słowo, miecz obosieczny, i odrzucają nasze dwa serca, które dziś do was mówią.
Odrzucają dokładnie tak, jak Sodoma i Egipt odrzucały moich posłańców. Zatwardziałość tej epoki przewyższyła upór faraona, bo jej mniemanie o własnej wiedzy stało się polem walki przeciwko mojej wiedzy. Nasze dwa serca stały się istotnie plagami dla ludzi świata. Jednakże niebawem, wkrótce, mój głos będzie na nowo słyszany. Nawiedzę was błyskawicami i ogniem. Sprawiedliwość jest w zasięgu ręki. Nasze dwa serca, które pokonaliście, na końcu zwyciężą. Królestwo świata stanie się moim królestwem. Wszystko to jest teraz bardzo bliskie. Otwórzcie oczy i popatrzcie wokół siebie. Daję wam wszystkie znaki czasu. Wy, którzy trudzicie się, aby przywrócić cześć dla przymierza dwóch serc, nie traćcie odwagi. Księga Apokalipsy mówi o tej prawdzie jak Księga Zachariasza. Nie bójcie się, rozszerzajcie tę cześć z ufnością i odwagą.